Witam serdecznie, Kikowy Szlak, Słubickie Łąki, dziesiątego listopada dwa tysiące dwunastego. Dzisiaj kilka słów na temat życie się zmienia, gdy my się zmieniamy. Można powiedzieć, prawda stara jak świat. E, coś tak jasne i oczywiste, że właściwie nad czym tu dyskutować. Ale jednak okazuje się, że tylko niewielka grupa ludzi tak naprawdę jakoś tak w pełni to rozumie. O co chodzi dokładnie? Generalnie o to, że większość ludzi oczekuje zmian z zewnątrz. Większość ludzi sądzi, że e, oni są w porządku, u nich jest wszystko okej. Oni właściwie robią wszystko, co mogą i robią najlepiej, jak mogą i, i robią tak, jak powinno się robić. A tylko na zewnątrz gdzieś tam ten świat nie oddaje im tego, co chcieliby, co jest dla nich ważne, co sobie planują. Po prostu przyczyna, problem, niepowodzenie jest zawsze na zewnątrz. Tymczasem tak naprawdę mm, życie nasze wygląda dokładnie tak, jak my wyglądamy <laughs> wewnątrz. To znaczy dzisiejsze nasze nawyki, dzisiejszy nasz sposób myślenia, nasze dzisiejsze postępowanie, nasze dzisiejsze podejmowanie bądź zaniechanie jakiejkolwiek akcji, to jest dokładnie odbicie tego wszystkiego, co nabyliśmy przez to życie do dzisiaj i dokładnie tak wygląda nasze życie. Dokładnie tak wygląda nasz styl życia, nasz sposób życia. Równolegle też i satysfakcja. Dlatego wierzę, bardzo, bardzo mocno wierzę, że do zmiany w życiu konieczna jest zmiana siebie. Absolutnie konieczna jest. Dokładnie od tej strony powinno się wszystko rozważać, ponieważ no, często jest taki, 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 taki dziwny sposób myślenia, że jakbym teraz, nie wiem, wygrał w lotka wielkie pieniądze, albo odziedziczył wielki spadek, albo jakieś inne wspaniałe rzeczy by się stały, no to już bym miał rozwiązane wszystkie problemy. Ale tak naprawdę dalej byłbym sobą, ze swoimi lękami, strachami, obawami. One by nie zniknęły, one by prawdopodobnie nabrały jeszcze większego wymiaru. Tak się często mówi, że tak naprawdę pieniądze nie zmieniają ludzi, ale wzmacniają ich cechy tak naprawdę. I te pozytywne, i te negatywne. Dlatego wierzę, że potrzebna jest zmiana siebie. Jeżeli zmieniamy siebie, zmienia się świat wokół nas i no nie ma co do tego wątpliwości, żadnej wątpliwości. Zmieniajmy siebie w pożądanym kierunku, pracujmy nad sobą i nie martwmy się o ten świat wokół nas, bo on się będzie wtedy zmieniał tak, jak my się zmieniamy. Będzie dopasowywał się do naszych potrzeb, ponieważ przedstawia on niesamowite bogactwo, niesamowitą różnorodność. W tym świecie jest wszystko dla każdego, ale musi on pasować do tego, co chce tak naprawdę, co ten świat oferuje. Czyli zmieniając siebie, coraz bardziej dopasowujemy się do rzeczy, które chcemy, do stylu życia, który chcemy i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to tyle na ten dzisiejszy Kikowy Szlak. Do zobaczenia jutro. Hej!